Uznaliśmy w końcu, że wstydem będzie nie pokazać wam ładniejszych części Phnom Penh niż tylko zwykłe ulice. I idziemy do
Muzeum Narodowego oraz Pałacu.
Królewskiego. A po drodze mamy malowniczy bazarek.
Bazarek.
Jesteśmy w sklepie z elektroniką i dwa małe mnisiątka kupują słuchawki.
Słuchaj.
Excuse me, do you have shavers? Proszę Państwa, rzeka Mekong. Ogromna.
A jaka jest następna? Zobacz.
Nieprzypadkowo najpierw polska, a później filipińska.
<laughs>
trzydzieści trzy stopnie w Phnom Penh to nie są żarty. To co, pochodzimy jeszcze?
Mhm. No lubimy chodzić.
Ja się rozpuszczam, cały się spociłem. Za gorąco. Chodzisz to jeszcze, ale ogarniać gotowanie przy takiej pogodzie to jest dopiero hardcore. Ale każdy ma jakąś robotę.
Ładnie.
Czekaj, powąchamy. Mmm, ale pachną.
Pięknie pachną.
Szanowni Państwo, jesteśmy geniuszami. Otóż wizy, o które zaaplikowaliśmy do Wietnamu, są wizami tylko lotniczymi, a my chcieliśmy się do niego dostać lądem. Jako że nie za bardzo wiemy, jakie są dni tygodnia, kapnęliśmy się, że jest
Sobota.
tak, więc wizę wyrobimy w poniedziałek i dopiero we wtorek opuścimy Phnom Penh i Kambodżę.
<laughs> Mamy dodatkowy weekend.
Dzisiaj złożyliśmy papiery o wizę do Wietnamu, jutro mamy ją otrzymać.
Idziemy zrobić zdjęcia, szukamy fotografa już. Jednego nam polecili, poszliśmy tam, no ale oczywiście zamknięte.
Zamknięte, bo już jest prawie dwunasta, jest za gorąco i dużo biznesów zamykają w tym czasie.
Tak.
Więc idziemy poszukać następnego, a jeszcze wpaść do fryzjera. Azjaci lubują się we wszelkiego rodzaju smaczkach. Na przykład tutaj oferują masaż czyniony przez ślepego, niewidomego człowieka.
Hello. Okay, thank you.
Ale będzie fajnie, ale będzie fajnie.
Ale będzie fajnie. Zakład fryzjerski jest naprawdę genialny w przejściu. Ula sprawdza, ile mamy kasy na fryzjera, bo jesteśmy przed wizytą w bankomacie, a ja pokażę wam przedstawicieli i szefostwo Kambodżańskiej Partii Ludowej. Ci kolesie wiszą wszędzie w Kambodży. Tutaj są widoczni na plakacie. Kambodżańska Partia Ludowa rządzi tym krajem już od trzydziestu paru lat i ogólnie wszyscy mają jej dosyć. Nikt tego otwarcie nie mówi, ale jak się kogoś troszeczkę lepiej pozna, to mówi szczerze, że już że nic się nie dzieje, że jest duże bezrobocie, że jest, są duże różnice. Jest bardzo dużo bogatych Kambodżan i biednych bardzo, żyjących na ulicy. Także nikt nie mówi tego oficjalnie, że mają ich dosyć, ale mają ich ogólnie dosyć i chcieliby, żeby przestali rządzić. Jak to partie ludowe.
Bartek u fryzjera robi wrażenie. Już powiedział panu, co chce, jak ma być wykonane.
Ja myślę, że ta fryzura to będzie taka typowa, co można ją nazwać praktyczny Polak na wakacjach. Taka, że czapeczka będzie dobrze pasować.
Na łosia czy nie?
Tak na krótko, na, taki Polak na wakacjach, bez fantazji, ale wiesz, praktycznie, nie będę się pocił.
Jak się czujesz? <laughs>
Już było prawie dobrze i powiedziałem panu, że jeszcze pół centymetra, gdybym mógł z góry ściąć delikatnie, po prostu pół centymetra, bo taką grzyweczkę miałem. No ale z pół centymetra zrobiło się, że no zaraz na rekruta mnie obetnie.
Chodziło po długości. A tutaj pomyślał do takiej długości.
A, no more, no more on the top, it's okay, thank you.
Jeszcze chciał więcej.
I don't want shorter, you know, thank you. Chcę wam tylko pokazać jeszcze otoczenie zakładu fryzjerskiego, bo jest naprawdę ciekawe.
Mamy bileciki.
Jedziemy do Wietnamu.
Za dziesięć dolców podróż będzie trwała jakieś sześć godzin.
Jakie są nasze wrażenia po Kambodży i nasza opinia o Kambodży? Ula.
Ula, jejku, jak w podstawówce w szkole.
A, bo ja wiem co, ja mam przygotowane, przemyślałem.
Ty przygotowałeś się w ogóle do rozmowy.
Tak.
O matko jedyna.
Także ja chciałem powiedzieć, że moim zdaniem są tu bardzo przyjaźni ludzie, bardzo nam pomagają, to, ale to trochę banalne.
Jaki tak? Ja chciałem...
Z drugiej strony jednak widać, że walczą o przeżycie na ulicy, że tutaj jednak jest dziki kapitalizm, taki w stylu wschodnim. Beznadziejny ruch drogowy, po prostu można się pogubić, wszyscy się wszystkim wpieprzają, ale taka opinia pewnie jest, nasza jest tylko dlatego, że jeszcze nie byliśmy w Wietnamie, właśnie tam jedziemy.
No.
Co jeszcze mogę dodać, to jest straszny syf, jest bardzo brudno i trochę tutaj czuć Azję, ale też trochę czuć południe właśnie.
Tak?
A, trzeba się targować zawsze przed wsiadaniem do tuk-tuka, no ale to chyba wszędzie w Azji ogólnie. No i jeszcze zaznaczamy, że te wszystkie nasze przemyślenia to są, bazujemy, baz, bazujemy na ośmiodniowym pobycie tutaj, także czy tam dziesięciodniowym.
Nasze, tak. Dla mnie ludzie są super, mega uśmiechnięci, pomocni w każdej sytuacji i to nie tylko tak w stosunku do nas, tylko tak samo między sobą. Że na przykład jak podchodzimy, rozmawiamy z kimś, kierowcą tuk-tuka, który nie potrafi dobrze mówić po angielsku, to zaraz przybiegnie jakiś jego ziomek, kumpel dookoła, który przetłumaczy i pomoże i podpowie właśnie, gdzie my chcemy się udać, jak pojechać, sprawdzą na mapie, na G P S-ie, zorientują się. Tak, a jeszcze widać mega różnicę klimatu. W dzień jest strasznie, strasznie gorąco, a w nocy wręcz zimno.
Phnom Penh polecamy, fajne miejsce, płaci się w dolarach, łatwo się przelicza, trzeba się targować.
Każdy może się odnaleźć, bo są uliczki mega imprezowe, a są takie...
A, najlepsze jest to, że nasz hostel mieści się po prostu, nie wiedzieliśmy o tym, nasz hostel mieści się na takiej typowej Red Light District. Mieszkaliśmy w nim chyba z sześć dni, sześć, sześć noclegów i nie wiedzieliśmy o tym.
Jakoś tak.
Wystarczyło pójść trzysta metrów w drugą stronę i wczoraj wieczorem poszliśmy do klubu, który się nazywa Ostro.
<laughs> Albo słabo.
Nie wiemy, dlaczego nazwa jest polska. I o, okazało się, że jest tam no typ, typówka azjatycka, czyli tam starsi faceci z dziewczynami takimi bardzo młodymi za rączkę chodzą, dziewczyny się wdzięczą, no typowe burdelowe klimaty. Wietnam.
Ob obczajcie akcję, podszedł pan i powiedział, że fajnie było, jakbyśmy się wymienili czapeczkami, ogólnie mu się spodobała moja, a ja mówię, no dobra, zajebiście.
Jest okej, mega!
Okej. Thank you. See you.
<laughs> See you in the future.
No to mam nową czapeczkę.
A Bartek jeszcze tak słodko, nie, moja jest brudna!
No bo była brudna, trochę było mi głupio.
Ale dobrze, że myślisz, że tego nie jest brudna, tak założyłeś od razu.
Na pewno jest brudna, tylko że jest czarna, także nie widać. Spoko. Już nie miałem tam tą czapeczkę wyrzucić, szczerze mówiąc, ale nie znalazłem innej fajniejszej. No to teraz będę miał taką. Dobrze wyglądam? A nie, Ula zawsze kłamie, jeżeli chodzi o czapeczki, zawsze powie, że fajnie.
Znaczy fajna, ona jest większa.
Ale jest większa, jest większa.
Nie wiem, nie widzę, nie widzę cię dobrze, bo jest z daleka.